Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy Brawl Starsa. Z okazji tego, że jest 2024, 1 lutego. Dawno nie nagrywaliśmy. Ale ciekawe, czy w ogóle nam się zaloguje. Brawl Stars. Okej. Okej, nowy sezon. Już mamy pierwszy do odebrania. Więc jest spoko loko. Ale zobaczymy, jaki jest na końcu pas. O, i kolejny, znowu legendarny, tak jak w tamtym startopie. Więc nie wiem, o co w tym chodzi. Zaraz sobie włączymy Startop mityczny, ale zaraz wrócimy do tego. Minutka przerwy. Dobrze, widzowie, więc teraz otworzymy sobie mitycznego. Okej. Plus 200 słaby. Mityczny Startop. No zobaczcie, słaby. Co? Dobra, wracamy z powrotem. Odbierzemy jeszcze kupasa. Dobra. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie się logujemy. Widzowie, widzimy się, jak się zaloguje nam. No niestety, widzowie, no, nie chce nam się zalogować, więc musimy wyjść niestety z tego.
Ostatni dzień mitycznego
I teraz, w jaką grę możemy pograć?
Mitycznego.